Dobry.
Było super! Mogę o coś zapytać? Dlaczego jesteście tacy radośni? Nie boicie się, że to jest koniec świata? Zdradzić mu nasz sekret? Hono, hono. Jesteśmy bardzo głupi. No, ale nie martwi was choćby ciutek. No, sam nie wiem. Groźba śmierci?
Witam wszystkich, dzień dobry. Mówi jasnowidz Oskar. Zajmuję się jasnowidzeniem. Jeśli masz temat na jasnowidzenie, to zapraszam. Więc najpierw streszczę historię. Katolik Bill Gates uszczęśliwia ludzi. Zrobił fundację z żoną od kilkunastu lat. Szczepi dzieci afrykańskie na szczepionki, bo tam dzieci chorują na różnego rodzaju choroby, więc je ogłupia. Jak podejrzewam, oczywiście wszystko, co mówię, mówię na bazie intuicji. Nie mam na to żadnego dowodu. Więc Bill Gates uszczęśliwia dzieci szczepionkami. A podkreślam to, że katolik Bill Gates uszczęśliwia dzieci szczepionkami, ale dziwne jest to, że swoich własnych dzieci nie uszczęśliwił szczepionkami. Własne dzieci nie, nie uraczył szczepionkami. A dlaczegożby to? Zadam pytanie retoryczne. Jak wiecie, szczepionki zawierają ołów, rtęć i aluminium, fenole i inne różne ciekawe rzeczy, co niektórzy w szczepionkach się dopatrzyli także i wirusów, różnych innych niefajnych rzeczy. Przeczytajcie sobie. Najfajniejsze to jest to, że na przykład w Polsce nie ma odpowiedzialności państwa, jeśli szczepionka komuś zaszkodzi. Wredność szczepionek polega na tym, że efekty wszystkie są po czasie. Każda szczepionka szkodzi ludziom i jeśli ktoś chce się chronić przed szczepionką, no to nie ma takiej szansy, nie ma, nie ma odpowiedzialności prawnej, cywilnoprawnej w Polsce, a przynajmniej nie jest taka przyznana yy, bezpośrednio w prawie polskim. No w ogóle jak, jak dziecko dostanie autyzm po szczepionce, to kogo to interesuje, to swój problem. Natomiast musi się zaszczepić. W Stanach Zjednoczonych jest to trochę inaczej. Jest ładnie zupełnie napisana ta y, instrukcja obsługi, nazwę to w cudzysłowiu, szczepionki, a więc jeśli dostajesz y, szczepionkę, to masz do, przeczy, przeczytasz sobie i wiesz, na co ona może zaszkodzić, co nie wolno brać, a jak, jak, a jakie są skutki uboczne. Na przykład w Polsce są szczepione dzieci, gdzie w Indiach, w Japonii, w Danii, na przykład w Norwegii, te szczepionki zostały wycofane w tym samym czasie. Także jest taka jest odpowiedzialność państwa polskiego zerowa. Co ma to wspólnego z Billem Gatesem? Bill Gates, oprócz tego, że ma fundację z Melindą Gates, gdzie szczepią murzyńskie dzieci afrykańskie, celowo mówię, że uszczęśliwia ich na siłę w ten sposób, celowo mówię w ten sposób, żebyście zrozumieli, że ci gorsi są szczepieni, w Stanach Zjednoczonych ci lepsi nie są szczepieni. Jest dowolność. W Niemczech jest zupełnie inna zasada, że jest mniej dzieci się szczepi, jest mniej tych szczepionek. W Polsce jest tak zrobione, że jest przymus totalny albo bardzo totalny. Jednocześnie ukrywa się możliwości odstąpienia od szczepień. Jest to jak gdyby przemilczane i szantażuje się osoby karami sanepidu, sanepid karze, jakby nie było czegoś takiego, że można nie szczepić i pod jakimiś tam warunkami. To zupełnie ta, to jest tabu. Lekarze o tym nie mówią. Wracamy do tematu koronawirusa, to co mówiłem. Bill Gates zrobił fundację, to już wiemy. Bill Gates oprócz swojej fundacji, gdzie on także ta y, bohaterska fundacja, gdzie Bill Gates szczepi, to już mówię po raz piąty, ale uwaga, ma to sens, więc posłuchajcie mnie uważnie. Bill Gates nie odprowadza przez to podatków, ponieważ on sobie wrzuca w koszt, on na tym zarabia, na tej fundacji. Jeśli on zaro- zarobił na przykład rocznie miliard dolarów, czy tam nie wiem, pół miliarda dolarów i przeznaczy na szczepienie murzyńskich dzieci dwieście milionów, to sobie odprowadzi z tego z podatków. I tak musi zapłacić podatki. Więc dobry wujek Bill Gates yy, zarabia na tym. Jest tutaj bohater, jaki to on jest dobry. Jednocześnie własne dzieci nie szczepi. Dobra, co to ma wspólnego z Billem Gatesem? Fundacja albo inst- fundacja, jednocześnie Instytut Pirbrighta. Czym się zajmuje Instytut Pirbrighta? Bill, Bill Gates znowu odprowadza sobie podatki, bo zrobił specjalną fundację, gdzie zajmują się koronawirusem w Wielkiej Brytanii, w Niemczech i w Chinach. Jak podejrzewam oczywiście, nie mam na to żadnych dowodów.
Dlatego mówię podejrzewam. No, specyfiką jasnowidzenia, że, że podejrzewam. Ja już to mówiłem dwa miesiące temu w pierwszych dwóch moich filmach. I teraz co to ma wspólnego ta, ta fundacja, czy to sponsorowanie Instytutu Medycznego Pirbrighta? Czym się zajmuje ten Instytut Pirbrighta? A no właśnie, najciekawsze, uwaga, jest teraz. Koronawirusami. I przypadkowo zupełnie nie zdziwię się, że za jakiś czas Bill Gates będzie miał na to szczepionkę i testy. Zupełnie tak przypadkowo. Właśnie wszczep-, wtrafił w punkt. Co za, co za przypadek. To tak jak w biednych miasteczkach polskich yy, biedni szklarze nie mieli nic do roboty, więc biedny szklarz płacił tam jakiemuś biedakowi. No i zdarzało się zupełnie przypadkowo, że ktoś, jakiś chuligan wybijał szybę. No i oczywiście do jedynego szklarza w mieście trafiali pokrzywdzeni, którzy mieli dziurę w oknie, było, została wybita szyba i oczywiście biegli do niego, interes się kręcił. Czyżby podobnie robił Bill Gates? To jest pytanie dla mnie retoryczne. A co to ma wspólnego, że na grypę, uwaga, bo przecież teraz na początku mówiło się, że to był grypa, koronawirus, prawda? A leczą ją zupełnie na, zupełnie na coś innego. Na malarię. Co ma malaria wspólnego z koronawirusem? Co ma dupa do piernika? Co ma Maryna? Dupa Maryny do piernika. No halo, gdzie jest? Gdzie koń, a gdzie rakieta? Nie wiem. Znaczy, ja to wiem, a wy sobie sami na to odpowiedzcie. Pytanie retoryczne. Dwa. Yy, wirus został zmutowany albo połączony z, kil-, kilkoma, z kilkoma innymi wirusami. Na ebolę albo wirus Ebola, SARS, H pięć N jeden, H pięć N pięć, H pięć N sześć, H pięć N dwa. Z całą grupą różnego rodzaju wirusów, które się wykluwały w Chinach wcześniej. Tyle w temacie. Jak długo będzie trwała, to jest też jedno z ważniejszych pytań. Na mojej bazie intuicji yy, ja myślę, że około dwóch miesięcy w Polsce będzie. I mogę się pomylić o tydzień, o dwa. No, ja, ja czuję koniec maja, środek maja. Że, może źle powiedziałem, że wirus skończy się z majem. O, środek maja. Zacznie się maj i zacznie się kończyć pandemia.
W Polsce. Mówimy teraz o Polsce. Interesuje mnie Polska, żaden inny kraj. Ja wcześniej, w, chyba na, pod koniec stycznia, jeśli dobrze pamiętam, zrobiłem film, że koniec pandemii w Chinach. Kończy się luty. Teraz jest osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku, więc dwa miesiące yy, dzięki dyscy-, gigantycznej dyscyplinie. A, no właśnie, zapomniałem też najważniejsze, to co sobie wcześniej diagnozowałem. Przepraszam. <laughs> Co będzie dalej? Więcej będzie zadżumionych, yy, chorych na koronawirus. Bardzo dużo tego. Ja myślę, że yy, stanie komunikacja miejska zostanie wyłączona, tramwaje w, na przykład we Wrocławiu, w innych miastach może być inaczej, ale ja sobie diagnozuję Wrocław. Tramwaje, autobusy zostaną wyłączone, tak też może być. Zakładam też taki scenariusz. Ja nie miałem czasu kiedy kręcić, bo ja widziałem, że zostanie wprowadzony stan wyjątkowy ze względu na pandemię. No i wyprzedzono mnie po prostu. Trudno. Ja już miałem te pytania, które sobie przygotowałem. Yy, wcześniej już przygotowane, już to opracowane. Nawet dzieci mi tu kwiatka na, nasmarowały. Ta kartka leży od trzech tygodni. Kiedy nastąpi koniec wirusa w Polsce? No to też odpowiedziałem na to pytanie. No ja myślę, że do połowy maja. Może wcześniej troszkę, ale to będzie tak jakoś około. Mogę się pomylić po prostu na jakiś czas. Orientacyjnie, orientacyjny punkt jest maj. To może być na początku maja na przykład. Ale przez następny miesiąc może być ciężko. Może być na przykład no, kwiecień, koniec kwietnia. Yy, szczepionki Bill Gates. No to to już powiedziałem. Bill Gates zrobił wirusa. Yy, koronawirus jest hybrydą kilku, co już mówiłem minutę albo dwie temu, to jest hybryda kilku wirusów. SARS, Ebola, Dżuma. Yy, zobaczcie, na co, na co oni go leczą. Oni nie wiedzą, na co to leczyć nawet. To w naturze nie występuje coś takiego. Nigdy nie występowało. To jest nowość, to jest laboratoryjne dziwadło, to jest hybryda. Za szybko też na tak wrednego wirusa mają, albo mają mieć testy, to zbyt szybko działa. To tak, to tak nie ma po prostu. No bo mają... Zresztą zapomniałem też o tym powiedzieć. Yy, około listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku Bill Gates zrobił yy, symulację. No to już mówiłem w moim pierwszym filmie. Bill Gates zrobił symulację w Stanach Zjednoczonych, że powiedział, około stu milionów zostanie zarażonych na świecie, czy dwustu milionów, między sto a dwieście milionów. Zrobili symulację w Stanach Zjednoczonych około listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Stało się tak, jak on mówił, przypadkowo zupełnie.
To tak jak ja bym wybił sąsiadowi okno i, i mówię, no ma pan ładne okno, ale ktoś panu może wybić środkowe okno, niech pan uważa. No i do, godzinę później ma wybite środkowe okno. Zupełnie przypadkowo. No. Nie ma przypadków po prostu. No, no, moim zdaniem oczywiście nie ma przypadków. Inne pytanie, czy koronawirus zniszczy ludzkość? Na pewno nie zniszczy, nie martwcie się tym. Im człowiek jest młodszy, tym bardziej przeżyje to, bo robi mu spustoszenie, osłabia go i jeśli złapie ponownie, no to może już z tego nie wyjść. Koronawirus y, niszczy osoby zaszczepione, ale pod tym kierunkiem już nikt nie bada. Jeśli ktoś jest zaszczep- był zaszczepiony wcześniej, no to będzie miał problemy zdrowotne, bo on mu robi miazgę z wątroby, z innych narządów. Podobnie działa ebola. Także kuku sobie robicie. Szczepiąc się oczywiście. Nie szczepcie się, bo to jest zło. Nawet jeśli przyjdzie w przyszłości szczepionka Super Bayer na koronawirus, no to się dalej na nią nie szczepcie. Chyba że lubicie ołów i rtęć, no to życzę wam powodzenia. Że na większość pytań odpowiedziałem. Yy, mówił jasnowidz Oskar. Do zobaczenia. Zapraszam na moje filmy. Dziękuję bardzo za oglądnięcie. Proszę o plusa. Ja się zajmuję też uzdrawianiem. Zobacz na moje tutaj krechy, na pingle, test pingli. Przyjrzyj się, jak moja twarz wygląda. Hmm, jakieś tematy, jakieś pytania odnośnie mojego zdrowia. Twarz jest refleks, refleksologia twarzy jest, pokazuje stan zdrowia człowieka w środku. Zapraszam na moje filmy. Dziękuję bardzo, mówił Oskar. Dziękuję, do zobaczenia.
To było super! Mogę o coś zapytać? Dlaczego jesteście tacy radośni? Nie boicie się, że to jest koniec świata? Zdradzić mu nasz sekret? Hono, hono. Jesteśmy bardzo głupi. No, ale nie martwi was choćby ciutek. No, sam nie wiem. Groźba śmierci? Ach, poszukam brzoskwinki.